Czy to może wynikać z naszych jakichś kompleksów, z kompleksów facetów? Nie wiem, bo teoretycznie właśnie z tą pieniądze nie są odzwierciedleniem jakichś tam y, ważnych, istotnych spraw, które na przykład y, według badań w Stanach Zjednoczonych przeprowadzonych, najważniejszym y, takim y, elementem podrywu, żeby kobieta zareagowała na faceta, było poczucie humoru. Pieniądze były bodajże na czwartym, piątym miejscu, więc
To było dosyć odległe miejsce, ale jednak te pieniądze, przyznasz, dają poczucie pewnego bezpieczeństwa zarówno dla mężczyzny,
Mhm. Dają poczucie stabilizacji.
dzięki temu możesz pić tego kolorowego drinka, o który powinniśmy zapytać.
albo nosić tą ładną sukienkę, którą
Tutaj
O którą
możemy pochwalić.
się, tutaj już zahacza o niezależność.
także powinniśmy pochwalić.
<laughs>
Aha.
W takim razie zrobiło się bardzo poważnie, ale jednak te, te pieniądze, mężczyźni owszem, mówią o nich często, tak samo jak zauważyłaś, jednak no może to wynika z powodu innych doświadczeń, innych kobiet, którym może te pieniądze jednak w jakimś stopniu imponowały.
No oczywiście, ja się z tym jak najbardziej zgadzam, tak? Jest, jest generacja kobiet A i generacja kobiet B i, i zależy, do której się zakwalifikujemy. Jak najbardziej. Tylko jest problem, kiedy pan no, pomyli się co do kobiety, tak? I to jest w ogóle chyba nawet przykre, wręcz powiem, że na drugiej czy trzeciej randce, zamiast opowiadać o sobie, otwierać się niczym książkę, już dosłownie, mówić o swoich pasjach, ambicjach, o tym, co się robi na co dzień, jak spędza się wolny czas, zaczyna się temat od, od, od pieniędzy, ile się zarabia i, i, i to jest, nie powiem, że tylko z mojej autopsji, ale w ogóle z, z relacji innych koleżanek, znajomych.
Czyli świadczy to o tym, o niedojrzałości faceta i może o braku inteligencji. Więc ten facet był nieinteligentny, więc powinna znaleźć sobie innego, który jest bardziej inteligentny. O!
Tutaj wcześniej wspomniałaś o kompleksach i, i na pewno jest tutaj jakieś źdźbło prawdy, no, że wszystko wynika z poczucia naszej wartości.
Czyli absolutnie nie mówimy, przynajmniej na początku,
Nie
Oczywiście, że nie.
o pieniądzach.
mówimy o kasie.
Chowamy pieniądze głęboko do kieszeni, absolutnie nie chwalimy się nimi, tak jak wcześniej podkreślałaś.
Oczywiście, że nie. Oczywiście, że nie. Żadnego afiszowania, żadnego w ogóle zaczęcia rozmowy, po początek rozmowy od, od, od zarobków. Poczucie humoru. Jak najbardziej.
Cześć, zarabiam siedemnaście tysięcy, pójdziesz ze mną na randkę.
Jak najbardziej.
To jest jednak kiepskie, co nie?
Ja w ogóle tak strasznie nakręcam się tutaj tymi finansami, e, dlatego może, że przez branżę, w której pracuję i jakby taki jeden przekrój panów, z którymi spotykam się stety, niestety.
Mhm.
Nie chciałabym tutaj też złego świata na siebie rzucić. Miałam ostatnio na przykład taką sytuację, e, gdzie próbowałam jakby pociągnąć i sama nakierować dialog z, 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 nowo, z nowo poznanym mężczyzną. No i doskonale wiedziałam, co teraz robi, w jakim, w jakim miejscu się teraz znajduje, natomiast chciałam zapytać o jego pierwszą pracę. Powiedział, co robił, natomiast zasugerował bardzo dosłownie, że wtedy to on zarabiał jedną drugą tego, co zarabia teraz, razy sześć.
Dla mnie to było koniec dialogu.
Wiesz co, ja się pogubiłem z tą matematyką, bo już nie wiem, ile on zarabiał.
<laughs>
Widziałem właśnie po wyrazie twarzy.
To jest idealne pytanie na nasz konkurs. Ile zarabiał podrywacz koleżanki Kasi?
I jak to było jeszcze raz?
Jedna druga, e, jedna druga e, tego, co zarabia teraz, razy sześć. Teraz zarabia tyle. A ty tak...
Nie mógł to jakoś prościej powiedzieć, ubrać jakiś... A podobno my jesteśmy logiczni. Mhm. Gdzie tu ta logika?
Nie, może jednak rzeczywiście nie wszyscy.
Tak.
Dokładnie. E, tak, e, słyszałem różne, e, rozmawiając z kobietami, słyszy się o różnych sposobach podrywania. podrywania. E, w rozmowie właśnie z kobietami kilkukrotnie pojawiła się sytuacja, że mężczyzna podchodzi do baru, kładzie portfel na stół, nie mówmy o pieniądzach, i rzuca, to są kluczyki jakby coś, i rzuca kluczyki i podchodzi do e, negocjacji a propos randki.
Negocjacji.
Słuchaj, wielokrotnie słyszałem, że
Negocjacje.
Pięknie nazwane.
są takie sposoby podrywania, bynajmniej w Warszawie.
Dyplomatycznie.
Czy to prawda? Czy zdarza się coś takiego? Bo to jest chyba straszne.
Ja osobiście, ja osobiście nie spotkałam się z taką sytuacją. Może nie bywałam w takich miejscach, natomiast i ciężko mi się do tego odnieść najzwyczajniej.
Mhm.
Natomiast chyba zgodzę się z tobą, że jednak takie sytuacje są i to jest właśnie kwestia tego, jak mężczyzna czuje się w środku, jaki ma system wartości, w jakim na jakim etapie był kiedyś, na jakim etapie jest teraz i jak bardzo chce tym emanować i co ma, co ma do zaprezentowania. Jeżeli to jest jego, jego jedyne, e, jego, jego najmocniejsza strona, te kluczyki, no to rzuca kluczyki i chyba sprawa jest rozwiązana.
I koniec randki.
Czyli kolejne kompleksy.
I koniec randki.
Znaczy, jakie randki, jak jeszcze nawet jej nie było?
No, no tak.
Nie przystąpiliśmy do turnieju.
Dokładnie.
W,
Turne. <laughs>
Jeszcze startu nie było, słuchaj.
w elim- Przepadliśmy w eliminacjach.
Natomiast też tak nie przekreślajmy tego, tak? Bo jeżeli stoi obok pani, której to imponuje, no to może być
No to może z nią, może z nią wejdzie do fazy grupowej. Kto wie.
Ale nie chciałbym takiej, z taką na metę przyjechać, wiesz?
ekstra klasa.
No nie ma opcji.
Ojej.
Czy miałaś jakiś taki mm, bardzo śmieszny, bardzo ciekawy, bądź bardzo drastyczny przypadek podrywania? Bo jesteś piękną kobietą, nie ukrywajmy tego. I na pewno zdarzyło ci się coś takiego, o czym mogłabyś się z nami i z widzami podzielić.
Ojej, teraz tak jak sięgam pamięcią, no mm, tak troszeczkę, yy, hmm, chyba większość przypadków, nie chciałabym też tak generalizować, no, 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 nie było nic nadzwyczajnego, tak? E, to były albo niestety banalne przykłady, o których, o których wcześniej wspomniałam, a o tym zaraz w ogóle wspomnę, bo to jest drugi czynnik, gdzie panowie się strasznie pokładają, po całości, naprawdę.
Ale masz piękne oczy. Mhm.
Będzie gorąco.
Będzie gorąco.
Słuchajcie.
<laughs> e, Nie, no, no większość, większość mężczyzn podchodzi albo, albo mówi komplement i odnosi się do urody, albo, albo zauważa to, że gdzieś mnie widziało na jakimś pokazie, albo kojarzy zdjęcie z gazety, albo na przykład w telewizji, tak.
Albo cię widziałem na przykład w telewizji, teraz będą śmia- śmiało mogli tak, wiesz, widziałem cię w telewizji, ładnie wyszłaś.
Natomiast jakichś takich skrajnych przykładów chyba, chyba nie pamiętam. I żeby coś było takiego bardzo komicznego, czy... No nie, nie przypominam sobie.
To może odwrócimy to pytanie. Ogląda nas teraz rzesza, cała grupa mężczyzn. Co powiedzieć Na przykład do ciebie albo do innych kobiet trafnego. Jaki komplement, który z jednej strony nie byłby banalny, a z drugiej strony mógłby trafić w ogólne gusta kobiet. Taka rada złota, rada złota, myślę, dla naszych męskich, dla męskiej części widowni.
Czy złoty środek?
Złoty środek.
Słuchaj, bierz długopis i zapisujemy.
Hmm.
Ja zapamiętam.
Kurczę, złoty środek. Ja tutaj bardziej jestem w ogóle za gestami i, i, i za tym, że nasze relacje są żywe, kiedy są pokazywane w gestach, kiedy, kiedy to wszystko funkcjonuje, tak bardziej empirycznie. Te słowa, ja mam tutaj taki dystans do tego, co panowie mówią, tak troszeczkę, tak, takie troszeczkę...
Milczenie jest złotem.
<laughs>
Czyli najlepszy będzie mężczyzna, który zaprosi cię na randkę, która będzie trwała godzinę, a przez czterdzieści pięć minut nie będzie się odzywał, tylko słuchał cię.
Wiesz, mężczyźni muszą się, z tego co słyszałem,
Ojej, tutaj też się, tutaj też się różnimy, bo my kobiety bardziej wolimy mówić, tak, a, a i właśnie szukamy, tak, dobrych słuchaczy, bo to jest udany dialog właśnie, potrzebujemy dobrego słuchacza i to jest bardzo, bardzo fajna zaleta, bardzo ważna.
mężczyźni muszą, muszą nauczyć się słuchać, właśnie.
Czy, czy to jest w ogóle przyjaźń, czy ojej, czy to jest romans, czy to jest w ogóle związek. To jest jak najbardziej potrzebne.
Właśnie jak jest z tą rozmową? Bo ym, wielokrotnie jest tak, że mężczyzna słucha, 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 już zasypia, a kobieta nadal nadaje. Cały czas mówi, mówi, mówi i mówi. Yy, I to jest kolejna różnica między facetami a kobietami. Czy jest jakiś kompromis, żeby facet dał jej delikatnie do zrozumienia na przykład, że no spauzuj trochę, zrób coś z tym, albo nie wiem, zamilcz chociaż przez chwilę.
Kwestia wrażliwości, bo jak jest kobieta bardzo wrażliwa i nawet on zrobi to bardzo łagodnie i powie bardzo łagodnie, no to może poczuć się urażona, że
Kochanie, uszy mnie bolą.
<laughs> Raczej nie.
To chyba nie jest dobre.
i może, i może dać jej to do zastanowienia, że o kurczę, coś jest nie tak z moim partnerem, jeżeli tyle czasu mu to nie przeszkadzało, teraz mu to przeszkadza.
Tak, to już nie jest to samo.
No, dobry rozmówca, no kurczę, no na tej rozmowie jednak wszystko się opiera, tak? I to jest, y, musi być dobry słuchacz i, i, i no, trzeba powiedzieć o swoich oczekiwaniach, tak?
Mhm.
Poza tym chyba od początku jest tak, że widziały gały, co brały. Jeżeli widzimy, że osoba jest nakręcona, na, <laughs> nagadana, no to, no to jeżeli nam to nie przeszkadza, no to spodziewamy się, że tylko chyba w miarę czasu będzie tylko gorzej.
Słyszały gały, co brały. <laughs> Słyszały. Je, jeszcze jeden drażliwy temat, bo dużo się mówi w tej chwili szczególnie o technikach N L P, o, o mowie ciała. Zarzucają nam kobiety, że nasza mowa ciała jest, jak to kiedyś ktoś powiedział, na poziomie szympansa. Czy jest aż tak z nami źle, że, że z tą mową ciała, że my nie rozumiemy gestów i źle je interpretujemy, źle odbieramy je?
<laughs> I Q. <laughs> Kłamiemy całym ciałem, zdradzamy się całym ciałem, to na pewno. Mimika twarzy, gestykulacja, to jest to nasze ego, co w środku siedzi. Jeżeli kogoś adorujemy, to i spojrzenie, i uśmiech, i twarz, i widzę drżące dłonie, więc...
To może być delirka poalkoholowa na przykład.
<laughs> Także tutaj ma to na pewno dużo wspólnego z tym, że jak, jak w ogóle funkcjonujemy, jak się przedstawiamy w oczach drugiej osoby. Na pewno mówi się, że oczy są takim zwierciadłem duszy, tak? Jeżeli kogoś traktujemy poważnie, patrzymy w oczy, jest mały prąd, tak?
Widzisz, znowu ja, znowu ja.
<laughs>
Ja byłem pierwszy, bo wcześniej patrzyłem, wiesz.
To ślemy komunikaty, tak? Które można odczytać, na które można odpowiedzieć, które faktycznie może trafią na ten właśnie jeden kanał, gdzie się dogadamy.
E, tylko że to wszystko musi być naturalne przede wszystkim, bez, bez, taki, bez takiego spinania się zbędnego. Bo jeżeli ktoś bardzo chce mm, mówić, e, okazywać coś, ale ręce mu drżą, okej, nieśmiałość jedno, tak? Ale to musi być naturalne, musi być taka w środku potrzeba serca. Natomiast są panowie, którzy się autentycznie zdradzają. Pamiętam jeden przy, e, przykład, e, przypadek mojej koleżanki, która pracuje w banku. E, no, nazywajmy też rzeczy po imieniu. Była dość taka kształtna, więc e, pan wyraźnie spojrzał się w jedno